Witajcie na kanale Podróże Karolci. Dzisiaj zabieram Was do spa w Szwecji.
You check in hotel?
Check in.
Check in.
Check in.
So if you just take a seat out here, we'll come with you with some lemonade and we'll check in here, out here.
Ah. Ah, okay.
Okay, okay.
Okay, great. Thank you so much.
Thank you. Tym razem mamy pokój w innym budynku i chyba musimy iść tu na górę, tak?
Chyba tak. A nie ma w
Chyba właśnie w tym nie ma.
Dobra.
Dotarliśmy. 290. No i tak. Jesteśmy, kochani. Tak wygląda nasz pokój. Ten jest dużo mniejszy niż pokój, który mieliśmy poprzednim razem, ale nie mieliśmy za to widoku na morze. Tym razem mamy super widoczek na morze. Więc tak to się prezentuje. Oczywiście jest telewizor, super podświetlenia. I jeszcze pokażę Wam łazieneczkę. O, mikroskopijna w porównaniu do tamtej. Macie wszystkie body wash, conditioner, szampon, balsamy też macie, balsam do ciała, więc tak się prezentują pokoje małe w Ellery Beach House. Duże, wrzucę Wam zdjęcie, jak wyglądał duży pokój, bo gdzieś mam duże zdjęcia. A tymczasem przebieramy się i lecimy na baseny.
Tu jest, kochani, strefa relaksu. Tak to wygląda. Później też odpalają kominek, albo można samemu odpalić, jak się chce. W zeszłym roku mieliśmy odpalony. Wygodne poduchy, kanapy, żeby się zrelaksować i fajnie sobie spędzić czas. Oczywiście można zamówić też drineczka i sobie popić drineczka. Więc tak wygląda szwedzkie spa. Ogólnie nie ma basenów do pływania, tylko zazwyczaj są takie do stania lub siedzenia, żeby można było sobie pić drineczka i w zasadzie tyle. Gdzieś mi zaginął mój mężulek. Trzeba go znaleźć. Tutaj są sauny w środku i później na zewnątrz się wychodzi, żeby sobie posiedzieć. A tutaj, o, jest mój mąż. <laughs> Wrócił!
Tam jest siłownia. Aha, to możemy już wejść nagrać, bo nikogo nie ma.
A, no to chodźcie, pokażę wam siłownię. No i tak wygląda siłownia. Może przyjdziemy z rana trening zrobić, jak będziemy mieć siłę. Ale całkiem sympatyczna.
No nie ma jakoś dużo tego sprzętu, ale coś tam się da zrobić.
No nie, ale tu macie na przykład rower z ekranem. Sympatycznie wygląda. Jest jedna bieżnia, steper, więc coś tam jest. No i dla tych, co lubią, jest też siłownia na zewnątrz. O taka. Więc idziemy teraz na dół. Pokażemy wam, jak to wygląda jeszcze nad morzem. Pokażę wam, jak wygląda sauna.
Otwarta jest od 7 do 22. O, zostawimy klapeczki. O. Tak, kochani, wygląda sauna. A taki jest z niej widok. Także jest super. Naprawdę warto. Też jeżeli chodzi o Skandynawię, no to oni uwielbiają sauny i bardzo lubią, szczególnie w zimę, sobie wejść do sauny i później wskoczyć do zimnego morza lub jeziora. Natomiast w zimę, no to wiadomo, to są zrobione takie przeręble, no i się wchodzi do tego przerębla i później znowu się wraca do sauny. Jest to bardzo zdrowe. Ja w zimę jeszcze tego nie robiłam. Ogólnie my tego nie robiliśmy. Mam zamiar spróbować, ale czy to się uda, nie wiem. Zobaczymy. Jak na razie tylko drugi raz w lato właśnie sauna plus wskakiwanie do morza i no tym razem jest dużo cieplej niż było ostatnio. Ale ogólnie jeżeli chodzi o sam hotel, to jest fajnie, przyjemnie, brakuje troszeczkę rzeczy takich jak brakuje takich rzeczy jak jacuzzi, na przykład jest basen, w którym siedzicie i brakuje na przykład bąbelków w tym basenie, no bo co wam daje siedzenie w takim basenie? Nawet nie jest napisane, czy on jest jakiś leczniczy, czy nie jest. Po prostu, jak to stwierdził mój mąż, jeżeli siedząc w tym basenie pijecie procenty, <laughs> to wtedy jest zdrowotny. <laughs> No, więc tak. Tutaj ludzie sobie coś ciumkają, my też później idziemy jeszcze na kolację. Więc tak wygląda spa w Szwecji. A przynajmniej na Lidingö. Zaczynamy kolację od tatara, przystaweczki. A jeżeli chodzi o napoje wysokoprocentowe, no to mój mąż ma Negroni, a ja mam New York.
I teraz dostaliśmy kolację. Ja mam lamp, ziemniaczki mamy, sałatkę i mój mąż ma wieprzowinkę.
Wieprzowina.
Smacznego! Jesteśmy na śniadanku. Jajecznica jest przepyszna tutaj. Mimo że ktoś napisał, że jest zbyt wodnista. <laughs> Kiedyś w opinii i się zawsze z tego śmieję, bo naprawdę jest bardzo dobra. Klimacik jest taki sympatyczny vibe. W Ellery Beach House macie również różne gry. Macie ping-ponga. Możecie sobie wynająć kort, 300 koron kosztuje za godzinę w wysokim sezonie wynajęcie kortu. Padel. My właśnie skończyliśmy grać. Macie też bilarda. Mój mąż kocha fliperki, więc są fliperki. I tak to wygląda. Tu jest też bar. Zobaczcie mój wygląd, ale właśnie jesteśmy po grze w padel. No i tak, nasza noc i czas w Ellery Beach House dobiegł końca. Więc ja osobiście bardzo lubię to miejsce, niektórych rzeczy brakuje, z innymi jest super. Więc brakuje na pewno jacuzzi i takiego zwykłego basenu do popływania. Ale ogólnie bardzo sympatyczne spa, bardzo sympatyczny hotelik. Także jakbyście byli w Szwecji i chcielibyście gdzieś jechać do jakiegoś spa hotelu z basenami i saunami, to polecam Wam Ellery Beach House Lidingö. Hej! Jeśli chodzi o cenę takiego wypadu, to na stronie jest kilka opcji do wyboru. Ja wrzucam Wam tutaj przykładowe dwie, a w opisie zostawiam Wam link do spa. A jeśli podobał Wam się ten film, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. Cześć!